Cześć widzowie, dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku, a ja jestem Mori for Fun. Yy, witajcie w szóstym chapterze. Ost- yy, ostatnio w piątym uratowaliśmy tego królika. Yy, żeby dowiedzieć się, kim on jest, i poznaliśmy coś takiego ziemniaka pana P, który w dalszej części fabuły będzie miał wiele znaczenia. Dobra, ale bez spoilerów. Gramy. Oczywiście zachęcam do łapki w górę z subowaniem mojego kanału i wspomaganie wyświetleń, yy, komentarz. To wspomaga naprawdę. Może wreszcie wrócimy na kartę na czasie z gier. <laughs> Pewnie nie, ale zawsze warto próbować. Trzeba zawsze jakieś wyzwanie w życiu. Więc... I nie możecie na przykład w komentarzu napisać yy, najgorszego skina w Piggy według ciebie. Ja postaram się przypnąć serduszko. No i niestety tutaj umarł ktoś. Niestety no. No, ale no poświęcił się dla mnie, żebym mógł sobie przejść bezpiecznie, bez niego, żeby się nie męczyć. No doceniam takie poświęcenia. Mam tutaj wyjście. Paną fiolkę to pewnie ktoś się weźmie i będzie trollował. No, no nie. No na mnie. Na serio. Biorę za moje gadanie, bo pewnie was to wkurza, więc będę już trochę ciszej. Czekamy z tym ziomkiem na tego. Bo ma tą żółtą, fioletową znaczy się, a fioletowa jest potrzebna do tego. A jak znajdziemy młotek, więc życie ktoś go ma, zostawił gdzieś. My ten chapter prawie już przeszliśmy. Ło, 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 chill, chill, chill.
Niebieska karta jest open. Open, open. A kogo goni? Mnie pewnie. Gdyby mnie nie goniło, to są proste, proste. Fioletowym pistolet. Bo marchewka, bo tu z tym. Ja nie może to tym z fiolką. On żyje. Ten fiolko... Fiolkarz? Tak, fiolkarz. Tak. Na króli tego. Może właściwie młotek jest. Nie. Jest młot! Młot, Tora. A mnie... No zostawcie! Nie wytrzymam z tymi. Czy naprawdę wszyscy muszą gonić akurat mnie? Gdy ja nagrałem odcinek z wspaniałymi, wspaniałymi widzami? Prawda? Wszystko po to. Halo? Wielki teraz. Ile osób wlezło? O! O, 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 o. Masz pistolet! Nie, nie trafił! Okej, mamy. Koniec. Uciekam stąd. Albo ktoś jeszcze może żyje. No bo tam nikogo... Przeszłem. <laughs> I guess, masz rację.
Muszę to zrobić dla naszego dobra, pan. Dla naszego dobra. Możecie napisać, co to znaczy. Dobra, ja się z wami żegnam. Nara!